Witam Państwa, Małgorzata Małkowska, tym razem w programie Na tapecie o nieodpłatnej pomocy prawnej w powiecie bolesławieckim. Moimi rozmówcami będą Radosław Palczewski, sekretarz powiatu bolesławieckiego, Barbara Kostyra, kierownik referatu spraw obywatelskich, społecznych i zdrowia oraz Agnieszka Śmigalska, adwokat i Robert Sałaciak, radca prawny. Zapraszam. Od początku dwa tysiące szesnastego roku na terenie całej Polski funkcjonuje system darmowej pomocy prawnej. Jak to jest zorganizowane w powiecie bolesławieckim?
Ustawa o nieodpłatnej pomocy prawnej i edukacji prawnej wprowadziła mm, zadanie, które realizują powiaty, zadanie rządowe polegające na e, zorganizowaniu punktów pomocy prawnej dla osób uprawnionych. W chwili obecnej w powiecie, tak jak w zeszłym roku, są cztery punkty, w których można uzyskać tego typu pomoc prawną. Jest tu z małą różnicą w odniesieniu do roku poprzedniego, ponieważ w chwili obecnej, to jest w roku dwa tysiące siedemnastym, punkty te są zlokalizowane w Bolesławcu, w Nowogrodźcu, w Osiecznicy oraz, różnica w stosunku do, do roku dwa tysiące szesnastego, w Warcie Bolesławieckiej. W roku dwa tysiące szesnastym punkt ten czwarty, czy też jeden z tych czterech, był zlokalizowany w Gromadce, jednakże nie cieszył się zbytnim, zbytnim wzięciem, to znaczy zbyt niewielu osób, niewiele osób korzystało z porad prawnych, dlatego zarząd powiatu zdecydował się zlokalizować ten punkt w Warcie Bolesławieckiej, w urzędzie gminy. Za zgodą wójta otrzymaliśmy tam nieodpłatnie pomieszczenie, gdzie osoby udzielające porad prawnych mogą je świadczyć.
Czy są jakieś statystyki? Ile osób skorzystało od dwa tysiące szesnastego z tej formy pomocy?
W roku dwa tysiące szesnastym skorzystało trochę mniej niż tysiąc dwieście osób. Najwięcej, bo prawie sześćset, skorzystało z punktu obsługi w Bolesławcu, to jest tym zlokalizowanym tu w starostwie powiatowym w Bolesławcu. Kolejnym, że tak powiem, jest Nowogrodziec, bo ponad dwieście i Osiecznica. Najmniej, jak już mówiłem, w zeszłym roku skorzystało z porad prawnych w punkcie w Gromadce. No ale być może w tym roku to się zmieni. Zobaczymy, jak na przełomie roku i dalej, jak będzie wyglądało funkcjonowanie punktu w Warcie Bolesławieckiej.
Czyli w zasadzie tych osób nie było za wiele, mając na uwadze to, że jest dziewięćdziesiąt tysięcy mieszkańców w powiecie bolesławieckim. Ta liczba o czym świadczy? Że ludzie nie wiedzą o tym, nie wiedzą jak skorzystać. Jak pan myśli?
Myślę, że, myślę, że najtrafniejszą diagnozę, jeśli chodzi o To, dlaczego tak ludzi jest mało, postawił Instytut Spraw Publicznych, który analizował to w ujęciu polskim czy ogólnopolskim, stwierdzając, że grupa, do której, dla której dedykowane są te porady prawne, jest źle określona. Tą grupę określił rząd, parlament ją przyjął, tak? Przypomnijmy, że są to osoby do dwudziestego szóstego roku życia i od sześćdziesiątego piątego roku życia, a te pomiędzy tym okresem, powiedziałbym, wiekowym, to tylko wtedy, jeśli są kombatantami, weteranami wojennymi lub weteranami poszkodowanymi, jeśli posiadają kartę dużej rodziny, są lub są e, oczywiście beneficjentami pomocy społecznej, tak? E, w każdym wieku zaś kobiety w ciąży mogą skorzystać z tych nieodpłatnych porad. I myślę, że clue sprawy e, to właśnie ta niezbyt dobrze dobrana grupa docelowa.
Za wąska.
Zbyt ostro określona. Tak naprawdę ze wszystkich badań, które były przeprowadzane przez ten rok, to jest dość krótko, ale przez ten rok czasu wynika, że porad prawnych poszukują osoby w wieku czterdziestu do pięćdziesięciu lat, tak? Więc jest to dla nich, to dla nich powinny być dedykowane te porady prawne. Tutaj chciano, projektując tą ustawę, chciano, ażeby nie pozbawić jakby możliwości uzyskiwania porad na, i przez profesjonalnych pełnomocników. No, natomiast określenie tej grupy w ustawie jest, zresztą wszystko na to wskazuje, że będzie to jakoś zmieniane, ale jest zbyt wąskie, tak?
Czyli jest szansa na to, aby to było zmienione i jakoś rozszerzone?
Instytut Spraw Publicznych w ramach swojej działalności, badając tą kwestię ogólnopolską, wystosował do Ministerstwa Sprawiedliwości kilka uwag na temat działalności tej ustawy, monitorując ją po roku. Jedną z, jednym z uwag jest, z tego co mi wiadomo, kwestia grupy docelowej, ale również rozróżnienia porady prawnej od informacji prawnej, bo to też ważne, tak? Wiele osób przychodzi li tylko po informację prawną, tak? Natomiast uzyskując ją, zaspokaja jakby swoje roszczenie. Natomiast porada prawna jest bardziej skomplikowanym zadaniem, bardziej skomplikowaną czynnością i tutaj, no, jakby, jak mówię, przy konstrukcji ustawy bano się chyba, aby nie pokrzywdzić pełnomocników zawodowych, adwokatów, radców prawnych, czy tych grup, które zajmują się faktycznym udzielaniem porad prawnych. I przez to ta największa grupa osób, która, która no, byłaby, byłaby skłonna skorzystać z tych porad, została przez ustawę pominięta.
Ale zachęca pan do korzystania.
Zachęcam do korzystania, szanowni państwo, w Bolesławcu, w Nowogrodźcu, w Osiecznicy, w Warcie Bolesławieckiej. Wszędzie tam siedzą profesjonalni prawnicy, wszędzie tam siedzą osoby, które wiedzą, co robić i wszędzie tam można, pod warunkiem spełnienia tych, tych kryteriów ustawowych, uzyskać pełną poradę prawną w zakresie swoich spraw. Zresztą to pokazuje, czego ludzie chcieli się dowiedzieć. Najwięcej porad prawnych, jakich udzielono, to porady prawne w zakresie prawa spadkowego. A więc jest to element, który potrzebuje dopracowania i dalszego jakby tutaj pielęgnowania w tym zakresie. W dalszej kolejności niestety no, są to porady z zakresu prawa rodzinnego, gdzie dużą grupę porad stanowiły kwestie związane z rozwodami. A następnie inne, łącznie z tymi, które dotyczyły na przykład windykacji długów lub też spraw podatkowych.
Kto może otrzymać nieodpłatną pomoc prawną w powiecie bolesławieckim?
Jeżeli chodzi o możliwości grupy, które są, mają możliwość skorzystania z tej nieodpłatnej pomocy prawnej, to jest ich takich dziewięć grup osób, które określiła, to nie jest nasz, ten nasz wybór, określiła to ustawa o nieodpłatnej pomocy prawnej i do tych, do tych osób i grup należy przede wszystkim młodzież do dwudziestego szóstego roku życia, seniorzy po ukończeniu sześćdziesięciu pięciu lat, osoby posiadające ważną kartę dużej rodziny, osoby fizyczne, w którym okresie poprzedzającym zostało przyznane świadczenie z pomocy społecznej na podstawie ustawy o pomocy społecznej z, róż, z różnych tytułów, między innymi z powodu niepełnosprawności, ubóstwa, przemocy i tym podobne. Również mają możliwość skorzystania z tej pomocy prawnej kombatanci, weterani, jak również osoby, które są zagrożone lub poszkodowane katastrofą naturalną, klęską żywiołową lub awarią techniczną. I w tym roku rozszerzono ten katalog osób o kobiety w ciąży.
A co obejmuje ta pomoc? W jakim zakresie może zostać udzielona?
To znaczy, jeżeli chodzi o zakres nieodpłatnej pomocy prawnej, to tutaj przede wszystkim chodzi o prawo pracy, czyli z tego zakresu ubezpieczeń społecznych, sprawy administracyjne, prawo podatkowe, sprawy cywilne, sprawy karne, przygotowanie do rozpoczęcia działalności gospodarczej i zagadnienie zwią- związane, to już w tym roku, związane z ciążą i urodzeniem dziecka, w szczególności dotyczące praw rodzicielskich i uprawnień pracowniczych.
Mhm.
Mhm.
Czy w każdym z tych tematów, z, tych, z tego zakresu zgłaszają się ludzie, czy jest tak, że są jakieś najbardziej oblegane tematy, zagadnienia?
To znaczy, tak, jeżeli chodzi o lat, rok poprzedni, tak, to najwięcej osób korzystało z, z spraw dotyczących ubezpieczeń społecznych, to tak jest ten, sprawy cywilne, mniej sprawy karne i sprawy, to już tak jak mówiłam, sprawy prawa pracy. Hmm? Także tutaj jak gdyby te sprawy są najbardziej poruszane, tak jak prawnicy, którzy przyjmują a, a tutaj klientów, właśnie sygnalizują, że właśnie z, te, z, tej, z tego zakresu prawa najwięcej udzielają porad prawnych.
Kiedy można skorzystać z tej pomocy? To jest codziennie, od poniedziałku do piątku, czy to jest różnie w różnym, w różnych miastach?
Tak, to jest tak. Oczywiście ustawa też to reguluje, bo punkt nieodpłatnej pomocy prawnej ma być odczynny i prawnicy mają udzielać tej pomocy pięć razy w tygodniu przez co najmniej cztery godziny. Czyli i tak to jest na terenie powiatu bolesławieckiego, czyli tutaj my akurat nie sta-, powiat, starostwo prowadzi jak gdyby dwa punkty prawne na terenie powiatu, czyli na, tu usytuowany w Bolesławcu w starostwie i w Nowogrodźcu. I tutaj y, prawnicy, czyli adwokaci i radcy prawni, bo tak, taka grupa zawodowa przyjmuje tutaj klientów, obsługuje, przyjmują codziennie w godzinach, w różnych godzinach, w różnym punkcie. Ale tutaj pełna informacja jest, jeżeli Państwo chcą w ogóle skorzystać z takiej pomocy prawnej, te osoby, które oczywiście spełniają wymogi, mają możliwość, wcześniej proponowałabym, żeby zapoznali się z, z informacją umieszczoną na e, stronie powiatu bolesławieckiego, na B I P-ie, i tam mają szczególne, szczegółowe informacje odnośnie w jakich godzinach jest czynny punkt, jacy adwokaci i radcy prawni w poszczególnych e, punktach przyjmują.
Punkt nieodpłatnej pomocy prawnej w Nowogrodźcu znajduje się z tyłu budynku Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej przy ulicy Asnyka.
Agnieszka Śmigalska, adwokat. Ja udzielam porad prawnych w punkcie nieodpłatnej pomocy prawnej w Nowogrodźcu, który jest czynny od poniedziałku do piątku w godzinach od ósmej do dwunastej. Zapraszamy serdecznie wszystkie zainteresowane osoby, które spełniają wymogi ustawowe.
Dodatkowo dwa punkty nieodpłatnej pomocy prawnej prowadzone przez Stowarzyszenie na Rzecz Poradnictwa Obywatelskiego Dogma w Mikołowie i to jest stowarzyszenie prowadzi na zlecenie powiatu bolesławieckiego i to są punkty, pra, punkty nieodpłatnej pomocy prawnej w Warcie Bolesławieckiej i w Osiecznicy. Oczywiście powiat, jakby ten, na terenie powiatu funkcjonuje cztery, cztery, funkcjonują cztery punkty prawne, w tym my dwa prowadzimy, czyli i a zlecamy do prowadzenia kolejne dwa przez stowarzyszenia.
I w Osiecznicy i w Warcie Bolesławieckiej też pięć razy w tygodniu?
Tak, to jest, bo to jest wymóg ustawowy, czyli pięć razy w tygodniu są przyjmowani, tylko tam już z kolei y, y, są y, członkowie stowarzyszenia, czyli w Warcie Bolesławieckiej prowadzi y, pomoc, udziela pomocy prawnej prawnik, który spełnia wymogi zapisane w ustawie, a w Osiecznicy radca prawny, bo to są członkowie tego stowarzyszenia, którzy po prostu wyrazili chęć no, do tego, żeby taką pomoc udzielać.
Proszę powiedzieć, z jakimi tutaj problemami się najczęściej pan spotyka, mieszkańców powiatu bolesławieckiego?
Przede wszystkim są to problemy związane z dochodzeniem roszczeń alimentacyjnych, problemy związane z rozwodami, jak również przede wszystkim także powstające problemy obecnie związane z, ze spadkami i długami spadkowymi, co jest dość ostatnimi czasy bardzo, że tak powiem, popularne niestety.
To są chyba te najczęstsze tematy, tak? Już od sekretarza się dowiedzieliśmy, że właśnie spadki.
Można powiedzieć tak.
Z czym mają problem ludzie?
Spadki, ale, ale spadki składające się głównie z długów spadkowych. To są takie spadki.
I tutaj można uzyskać poradę u pana, co, co robić dalej, tak?
Tak, tak, tak. No, staramy się naprowadzić tutaj naszych klientów na to, co mogliby zrobić tak, żeby w danej sprawie wyjść obronną ręką i, i, i podnieść jak najmniejszy uszczerbek, jeżeli chodzi o swój majątek.
Tutaj można liczyć na radę, na porady prawne, ale także na pomoc w napisaniu jakichś pism.
Tak, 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 tak. Ustawa przewiduje taką możliwość, to są drobne pisma związane przede wszystkim z, ze zwolnieniem od kosztów sądowych oraz z, z wnioskiem o przyznanie pełnomocnika z urzędu.
Tutaj można zadać każde pytanie.
Tak, jak najbardziej. Związane oczywiście z zagadnieniem, którym tutaj przychodzi klient.